Po pierwsze, kilka ogłoszeń organizacyjnych. Jeżeli ktoś z Was przybył i nie odebrał takiej oto torebki z zestawem obowiązkowym Dynatrace'a, bardzo proszę o zgłoszenie się. I druga rzecz, w materiałach dotychczas prezentowanych zabrakło informacji, że jednym ze sponsorów naszego zimowiska jest również firma I Q kropka P L, reprezentowana tutaj przez kolegę Natana.
Jeszcze to jest.
Róbcie zdjęcia, róbcie zdjęcia.
A więc I Q sponsoruje zestaw kubeczków termicznych, które będzie można wygrać, jeżeli będziecie zadawać ciekawe pytania albo udzielać odpowiedzi na pytania zadane przez prowadzących. Także zachęcam do aktywności. Teraz oddaję już głos Michałowi Smereczyńskiemu, Linux on Demand.
Cześć, witam serdecznie. Z częścią z Was się znam dość dobrze. Mówiłem przynajmniej dwa razy na zimowisku. Mówiłem praktycznie za każdym razem o tym samym, jeśli chodzi o platformę, bo to jest moja praca, z, z tym, z tym mam na co dzień styczność. Dzisiaj będzie o Linuxie on Demand, o nowym podejściu do tego, jak wykorzystywać maszyny wirtualne. Na razie nie będę tego rozwijał. O automatyzacji. Ja powiem o Ansiblu, bo tego używamy do tego typu rozwiązań, ale to, czego używacie u siebie, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Chodzi o zmianę sposobu podejścia. Kim jestem? Przedsiębiorcą, to na pewno, prowadzę swoją firmę. DevOpsem, bo tak wychodzi, że tak pracuję. Wiecznym studentem, bo studiów nie skończyłem, ale cały czas muszę się uczyć. No i jestem adwokatem diabła, jak niektórzy mnie nazywają, bo jestem Linux Guy in Microsoft World. Szczycę się tytułem od października M V P, to jest Microsoftowy tytuł Most Valuable Professional. Jestem jedynym człowiekiem na świecie z tym tytułem, który zajmuje się wyłącznie technologiami open source, głównie Linuxem na platformie Azure. Tak? To jest po prostu biznes. Linux na Azure być musi i ktoś musi się tym zajmować, więc stąd to wyszło. Okej. O czym dzisiaj? Fundamenty I T w dwa tysiące szesnastym. I tutaj zacznę od konkursu dla Was, bo są kubeczki. Co jest ważne dla admina dzisiaj w dwa tysiące szesnastym roku?
Kawa!
Pieniądze.
Linux.
Bezpieczeństwo.
To ma działać i nie pruć dupy.
Au- automatyzacja.
Microsoft! Wygrałem kubeczek?
Jeszcze nie, ale próbujcie dalej.
Skalowalność.
Nie, ma, nie, ma, ma działać przede wszystkim i, i, i nie, nie tego.
Ma być szybko.
Nie.
No ale, ale to jest ważne od lat, tak? Nie w dwa tysiące szesnastym
Ma być szybko, tanio i
Sprawny system
roku.
dobrze.
backupów.
Tak? Skupmy się na dwa tysiące szesnastym roku dzisiaj. Podpowiem, jedna rzecz się zmieniła.
M S S Q L na tym, na Linuxie.
A, no to fajny quiz, nie?
Szybkość.
Ale jeszcze nie ma z, y, testowych
Automatyzacja.
Binarek.
obrazów. Nie? Ale to, to, to będą kontenery, nie?
Żeby wszystko...
Ale to o tym możemy później pogadać.
Pomiar. Nie zna, nie, nieważne jaki system, ważne, żeby działało.
No ale to się nie zmienia, to w dwa tysiące szesnastym tylko?
Ale pomiar chyba jest ważny.
No.
Ale to nie, no wydaje mi,
Co się dzisiaj zmieni?
Chmura!
wydaje mi się, że do tego
Kubek! Marketingowo tendencyjnie podchodzę, dobra. Pierwszy, to się, pierwszy slajd jest tendencyjnie. A co się nie zmieniło w dwa tysiące szesnastym?
I co jest podwaliną każdej dobrej prezentacji?
Cycki! Kotek!
No! Trzy kubki! Za chmurę, cycki i kotek. Ręka do góry, kto, kto... Zaraz przejdę do prezentacji, nie? To kto, kto do... Tutaj do odbioru będą, nie? Możecie sobie wybrać. E, dobra, słuchajcie. E, teraz na poważnie. E, typowe podejście do infrastruktury wygląda mniej więcej tak jeszcze dzisiaj. Niestety tak jest. dziewięćdziesiąt procent moich klientów i dziewięćdziesiąt procent klientów moich klientów pracuje w takim trybie. Jedna maszyna, to może być fizyczna maszyna, to może być kolokacja, cokolwiek, już coraz częściej to są maszyny wirtualne i wszystko wepchnięte w tą maszynę. Jak potrzebujemy więcej ramu albo więcej mocy obliczeniowej, no to oczywiście skalujemy w pionie. Czyli po staremu, tak? Od lat dziewięćdziesiątych jesteśmy przyzwyczajeni i dalej to działa. Jakie ma to plusy? No nie mamy iluś tam maszyn, tylko mamy jedną, więc lepiej się to prezentuje w jakimś tam inwentarzu, nie trzeba się specjalnie męczyć. A jeszcze ojejku, nie trzeba przepisywać aplikacji, żeby przypadkiem się w poziomie skalowała. Tak więc niestety tak to wygląda w większości przypadków. I co mamy w tych przypadkach? No mamy front jakiś. Będę się trzymał web aplikacji, tak? Zostawię aplikacje bankowe, ubezpieczeniowe i tak dalej, bo to nie, nie warto sobie tym głowy zakrzątać. Backend, czyli jakaś tam mechanika, czy to P H P, Python, cokolwiek, co byście tam chcieli. No i są jakieś jobsy, tak? Najczęściej na Linuxie będą to cron joby, jakiekolwiek, które coś sobie tam robią. O ile przy blogach o kotach nie ma to jakiegoś głębszego znaczenia, bo tych jobów nie ma, o tyle na przykład jeśli w e-commerce pracujecie, to te joby potrafią generować olbrzymie pieniądze dla firmy. To jest przetwarzanie produktów, przetwarzanie zamówień, dopasowywanie produktów do siebie, dodawanie nowych produktów do bazy. Często nie jest tak, że siedzą pracownicy i dodają z magazynu cały czas nowe produkty, tylko to się robi jednym jobem na przykład w nocy i są hurtowo dodawane do, do zbioru produktów. Systemy wszelkiego rodzaju płatności i takich innych rzeczy. Jak płacicie jakimś PayPalem czy czymkolwiek innym, to nie jest tak, że ta płatność jest realizowana od razu, tylko jest realizowana hurtowo co jakiś przedział czasu. Na przykład co godzinę, co pół godziny, raz dziennie. Ja się będę tutaj opierał na pewnym moim kliencie, który ma firmę produkującą oprogramowanie do śledzenia pojazdów, floty pojazdów. Z czujników z pojazdów spływają dane do jednego miejsca, są przechowywane w bazie danych takiej czy innej, wszystko na Linuxach sto procent. I raz na dobę generowane są raporty dla klientów. Mapka z jakimiś tam statystykami i tak dalej, i tak dalej. Wygenerowanie takiego raportu dla jednego klienta na jednej maszynie dedykowanej trwa około czterech do pięciu godzin. Floty pojazdów, ponad tysiąc pojazdów i tak dalej, zużycie paliwa, takie inne rzeczy, inne rzeczy. Nie ma problemu do momentu, kiedy się okazuje, że cronjob przekracza czas rozpoczęcia nowej doby raportowej. Tak? I w tym momencie przy takim problemie zaczęło się to, o czym będę Wam dzisiaj opowiadał.
Co jest standardowe już dzisiaj i to mnie cieszy, no skalujemy się troszeczkę w poziomie. Niektórzy się ogarniają i tak dalej, automatyzacja to sprawiła. Pisanie aplikacji na nowo, już nie, nie używamy coraz częściej tych, które były w latach dziewięćdziesiątych czy w latach dwutysięcznych na początku pisane, tylko raczej już przepisaliśmy cały swój soft na nowo. Więc skalujemy się w poziomie. Coraz częściej, no niestety jeszcze nie tak często, chociaż w przypadku hosterów czy jakichś takich większych rzeczy, no to już faktycznie się pojawia. To, że front robi za front, jakiegoś Nginxa mamy na froncie czy cokolwiek, a cała reszta, która jest naprawdę ważna i coś robi, jest pod spodem. Odseparowana, serwery, które zajmują się jakąś mechaniką e, pod spodem. Jaki plus? No głównie separacja. To, że klienta wpuszczamy tego zewnętrznego tylko tutaj, a tutaj możemy mm, balansować sobie tym, co jest nam potrzebne pod spodem. Jeśli będziemy kolejnych serwerów potrzebowali do osiągnięcia tego, co jest pod spodem, no to je dokupimy w taki czy inny sposób. Czy to są maszyny fizyczne w szafie, czy to są jakieś serwery dzierżawione, dedykowane maszyny wirtualne. Dzisiaj już kontenery, wszędzie otwierasz lodówka, tam Docker. E, to już nie jest standard. Czyli front i backend na przedzie, to co jest standardem cały czas, ale joby w backendzie. Stawianie specjalnych maszyn do wykonywania cron jobów. Czy ktoś miał okazję to robić na sali? Jedna osoba. To dobra, dwie. Czyli do standardu nam daleko, tak? Jeśli są ciężkie rzeczy do zrobienia, to potrzebujemy specjalnej maszyny do tego. Z doświadczenia dlaczego? Głównie lenistwo programistów. Z mojego doświadczenia, tak? Bo to trzeba wyprowadzić na zewnątrz, jakoś oskryptować. Oczywiście napisanie na przykład A P I restowego czy czegoś okazuje się problemem, bo trzeba wykonać pracę i tak dalej, i tak dalej. To, co na pewno nie jest standardem, a jak powinno wyglądać, no to mamy front, mamy backend, który coś robi i mamy dodatkowe maszyny dla jobów, które coś wykonują. Nowe podejście i to jest to, co w, ja miałem okazję wdrażać już u dwóch klientów. Czy jednemu klientowi zaprojektowałem, sam wdrożył, bo to była instytucja bankowa, więc nie ma mowy o dostępie do infrastruktury. No i ten klient, o którym wspomniałem, śledzenie floty e, pojazdów. Mają frontend, mają backend, który coś robi. W momencie, jak potrzebują tych jobów, wstają nowe maszyny i wykonuje się cron job. W momencie, kiedy przestają być potrzebne, wyłączają się. Cron job sam to robi, sam to wyłącza. W momencie, jak wygeneruje te raporty i tak dalej, to ta sama aplikacja po prostu wyłącza maszyny, które są na backendzie. I teraz, jaki to ma sens? Więcej problemów, to na pewno. Jest więcej problemów.
Wirtualny.
Wirtualki. E, to się dzieje w chmurze publicznej, więc nie ma mowy o utrzymaniu maszyn fizycznych, które pracują pod wirtualkami, które nie są w trakcie tego e, używane.
Można kupić nawet na godzinę stację obliczeniową.
Dokładnie. I teraz pytanie, kiedy to ma sens? Typowa wirtualka, na której pracuje akurat ta infrastruktura, czyli jakieś tam dwa rdzenie, powiedzmy cztery giga ramu, to jest dosyć wysoki koszt, bo tutaj to jest chyba około czterdziestu czy pięćdziesięciu euro miesięcznie, jeśli chodzi cały czas włączona, e, czyli jest drogo. Kiedy takie coś nabiera sensu? Jeśli okazuje się, że cron job wymaga na przykład dwustu gigabajtów ramu, czterystu gigabajtów ramu, trzydziestu dwóch rdzeni i przykładowo powiedzmy e, sześciu terabajtów S S D. Jak to się rysuje tu, gdzie ja pracuję, to jest osiem euro za godzinę. trzydzieści dwa rdzenie, czterysta czterdzieści siedem giga ramu, sześć terabajtów S S D. Można to włączyć na kilka minut. osiem euro za godzinę, a płaci się tylko za minutę. Klient w momencie, kiedy przeszedł na taki model infrastruktury, zaoszczędził kilkadziesiąt procent w skali roku. Nawet w porównaniu do zwykłych małych maszynek, gdzie mógł to zeskalować w poziomie, te cron joby. Tutaj uruchamia jednego tego joba, on się wykonuje w bardzo krótkim czasie na potężnej maszynie. Wszystko dzieje się w RAM dysku, tak? Tutaj nie mamy, ten S S D nawet nie jest używany, on jest tylko przy okazji. W tej maszynie wszystko dzieje się w piorunującym tempie w granicach trzydziestu do czterdziestu minut. Wcześniej wspomniałem, że to było około trzy i pół godziny. trzy i pół, cztery i pół godziny. I to jest dosyć ciekawy model. Jest bardzo problematyczny, jeśli chodzi o księgowość w firmie. Więc jeśli będziecie chcieli planować coś takiego, to jest bardzo ciężko przebić się przez ścianę pani księgowej, pana księgowego. Z jakiego względu? Ile nas to będzie kosztowało miesięcznie?
Nie wiadomo.
Sorry. A ile może nas kosztować? No jak ktoś zapomni wyłączyć maszynkę albo coś nie zadziała, to tak na oko siedem tysięcy euro miesięcznie. No pani księgowa się nie śmieje wtedy, tak jakby. E, więc duża odpowiedzialność po stronie tego, kto to projektuje. Znaczy oczywiście są mniejsze maszyny, tak? Ja dałem przykładowo to, co największe, co jest do dyspozycji tam, gdzie ja pracuję. E, księgowość to jedno. E, zaprojektowanie tego to drugie. E, mentalność administratorów i podejście w starym stylu, e, konieczność nauczenia się czegoś nowego, e, konieczność podjęcia wyboru, bo wybór platformy, na której będziecie to realizować, no też ma znaczenie, tak? Ja nie namawiam w żadnym wypadku do tego, czego ja używam. Są przynajmniej trzy platformy na świecie, które oferują to, co zaraz pokażę na demówce. No ale niemniej tą decyzję trzeba podjąć. Co to oznacza? W dużym wypadku oznacza to vendor lock-in, tak, bo jeśli skrypty, jakieś oprogramowanie i tak dalej zostanie napisane pod konkretną platformę, no to raczej na innej nie zadziała bez przepisania. E, przy czym nie jest, przepisanie nie jest na pewno specjalnie skomplikowane.
No i jeśli macie problemy gdzieś tam decyzyjne na najwyższym szczeblu, czyli jacyś dyrektorzy, tam C T O, tak, czy, czy inni, no to też może być niechęć do wyrzucenia czegoś na zewnątrz. Tak, u siebie na własnej infrastrukturze też można próbować bawić się w takie rzeczy, no ale postawienie prywatnej chmury to jedno, bardzo dużo roboczogodzin, bardzo dużo środków, zakup sprzętu, no i niemniej wtedy wszystkie te maszyny fizyczne, które są pod spodem, one są ciągle włączone, pod tym są mniej obciążone, tak, bo, bo włączamy, wyłączamy te maszyny wirtualne, ale to minimum, które maszyna fizyczna zużywa, jest zużywane cały czas. W instytucjach bankowych na przykład jest bardzo ciekawa sytuacja, bo oni mniej newralgiczne podsystemy wypychają do chmury publicznej, a te najbardziej newralgiczne zostawiają u siebie. Głównie dlatego, że to są jakieś stare A X-y z kobolowym oprogramowaniem, coś czego nikt nie dotyka od lat, żeby przypadkiem nie wybuchło. E, ale działa? Tak, działa i działa bardzo stabilnie i bardzo dobrze, tylko po prostu e, oni tego nie dotykają. Ale coraz częściej na przykład fronty banków internetowych i tak dalej to już działa w chmurze e, publicznej. Pod spodem jest komunikacja z A P I RESTowym i tego typu modele są bardzo często używane. Oczywiście teraz przechodzą na kontenery, tak, masowo, bo to jest mniej więcej ten sam model, jakbyście Swarma uruchomili, na przykład, czy jakiegoś innego Mesosa, to jest bardzo zbliżony mechanizm. W razie potrzeby wyrzuca się więcej mocy obliczeniowej, e, czasem mniej. Ok, zrobię oczywiście demówkę. Mam nadzieję, że uda mi się z tym w ręku.
Czy maszyna, która nie chodzi, e, też kosztuje?
E, tak, ja zaraz o tym opowiem, robiąc... E, znaczy, nie, nie kosztuje, ale tak opowiem o tym zaraz, robiąc demówkę. E, ja się będę wypowiadał na temat platformy, na której pracuję, tak? Jak to wygląda u innych dostawców. E, znam niektóre różnice i mogę o nich opowiedzieć. E, to jest kod napisany w Pythonie. E,
To się zaraz wyłączy.
Okay. Czy ktoś wie, jak powiększyć czcionkę kodu w PyCharmie?
A nie ma kontrol rolka do góry?
Nie ma
A w menu?
A w View nie masz presentation mode?
Preview.
Użyj lupy!
Preview.
Widać w miarę z tyłu, chociaż cokolwiek.
Zobacz w View! View możesz presentation mode.
Z przodu widać.
Musisz aplikację napisać po to, żeby zaliczał czcionkę.
Przeczytaj to.
Options. Przedostatnie.
Przedostatni.
Enter presentation.
A?
Eee.
O, że ja tego nie wiedziałem na ostatniej konferencji.
O, to jest dobre.
Ale dobre, trzeba przyznać. W ogóle dobry, ich produkty polecam.
Python to jest produkcyjny kod, używany w kilku miejscach, napisany mniej lub, lub bardziej przyzwoicie. Jest tu trochę kredentiali, no możecie je sobie zapisać, tak? Ja i tak to ubiję zaraz po, po prezentacji, no ale jeśli coś zdążycie zrobić, tam jest tylko sto dwadzieścia euro na tej subskrypcji, za której i tak nie muszę płacić, więc jakoś to przeżyję. I wrócę teraz do, do pytań. Pierwsza rzecz, która się nasuwa, nasuwa faktycznie, czy za wyłączone maszyny płacimy, czy nie płacimy. Na tej platformie, na której ja pracuję, nie płacimy za wyłączone maszyny, o ile nie mają podpiętych dysków z danymi. Maszyna ma dysk systemowy, dla Linuxów to jest trzydzieści giga i możemy do tego podpinać dyski maksymalnie jednoterabajtowe, tyle ile ich tam chcemy i przechowywać na nich dane. No w maszynie takiej dla jobów raczej tych dysków na dane nie będzie. Raczej na obiektach będzie pracowała, na jakichś blobach i tak dalej. Jeśli będzie miała takie dyski, no to płacimy za zużyte dane. Na tej platformie to jest mniej więcej dwa euro za sto gigabajtów. Koszt, tak? Więc jeżeli będziemy mieli tam wrzucone sto gigabajtów danych na takiej maszynce, no to dwa euro co miesiąc zapłacimy za to, że jest wyłączona. Jeśli mówimy o konkurencyjnej platformie, najpopularniejszej na świecie, takiej, która ma jeszcze księgarnię internetową, to tam się płaci za wyłączone maszyny. Tak? Czyli jeśli się zdecydujecie na tamtą platformę, to trzeba to mieć na uwadze. Nie wiem, jak jest u Google'a, nie mam pojęcia, czy się wyłączy, czy się płaci za wyłączone, czy nie. Trzeba by to sprawdzić.
W Amazonie w tej chwili też już się za wyłączone nie płaci.
W, w Amazonie płaci się jeszcze. W podstawowym trybie, w podstawowym planie taryfowym płaci się za wyłączone maszyny. Mam do dzisiaj włączone, więc wiem. Można zmienić plan taryfowy i tam już się nie płaci za niezarezerwowane zasoby, bo jest rezerwacja zasobów, tak? W dodatkowych planach. I teraz tak, druga rzecz, rezerwacja zasobów, tak? Bo, bo do tego przeszedłem. W momencie, znaczy często u dostawców usług chmurowych, albo tych, którzy się tak nazywają, jest problem głośnego sąsiada. Czyli na tej samej maszynie są jakieś inne maszyny wirtualne, które są uruchomione i na przykład mamy zatkane łącze, mamy obciążony procesor, grzanie i tak dalej, i tak dalej. Na Amazonie możemy zarezerwować zasoby. To chyba wpływa na, na, na koszty, ale nie chcę się wypowiadać, czy na pewno. Jeśli chodzi o tą platformę, w momencie uruchomienia pierwszej maszyny jakiejkolwiek na subskrypcji rezerwowana jest automatycznie dla nas cała maszyna fizyczna pod spodem. I każda kolejna maszyna uruchomiona w takim podstawowym trybie będzie uruchomiona na tej samej maszynie. Więc nie musimy się martwić o to, że zabraknie nam zasobów. I teraz tak, przechodzę do kodu. Trzeba się odrobinę uwierzytelnić. Jeśli zwrócicie uwagę, jak to wygląda, I razem z tym to jest e, po prostu token OAutowy. Tak, czyli to oznacza, że dla swoich administratorów, dla swoich nawet programistów i tak dalej możemy tworzyć konta i będą mieli dostęp do określonych zasobów. I to się tyczy wszystkich tych największych platform cloudowych. Czyli nie musimy mieć jednej osoby, która jest punktem dbającym o to, żeby na przykład ktoś tam nie wydał iluś tam tysięcy euro. Czyli na przykład mamy grupę adminów, którzy się zajmują tylko tym, żeby tworzyć tego typu rozwiązania i oni mają dostęp do tej platformy, żeby uruchamiać e, maszyny. I teraz jedna rzecz, o której wspomniałem, e, to to, że włączamy i wyłączamy maszynę wtedy, kiedy jest potrzebna. E, I to jest dosyć normalne. Zrobimy to praktycznie u każdego dostawcy usług chmurowych, mniejszego czy większego na świecie. Fajniejsza zabawa zaczyna się w momencie, kiedy możemy utworzyć maszynę wirtualną, szczególną dla danego przypadku, który potrzebujemy. Bo teraz weźmy pod uwagę, widzieliście maszynę, którą pokazałem jako przykładową, trzydzieści dwa kory, czterysta czterdzieści siedem giga ramu, no to jest kolos. A co jeśli mamy na przykład akurat dzisiaj tak, że mamy niewielkie obłożenie w sklepie czy w innym i wystarczy nam taka cztery kory i osiem giga ramu. No nie będziemy marnować osiem euro za godzinę, potrzebując muchy, tak, a nie czołgu. I wtedy z pomocą przychodzi właśnie taki model, gdzie możemy utworzyć maszynę, która nam jest potrzebna aktualnie. Może potrzebujemy maszynę, która zadziała z troszeczkę innym skryptem, automatycznie wygenerowanym na przykład przez nasz soft i możemy utworzyć taką maszynę. I jak to wygląda? E, dobra, tutaj już się autoryzowaliśmy. Mamy identyfikator subskrypcji. Czego będziemy używać? Compute, bo maszyny wirtualne, network i storage. I co się będzie działo? Po kolei. Tworzymy grupę zasobów. To jest logiczne połączenie w całość elementów w cloudzie, na przykład per klient, per sklep, per aplikacja. I później możemy ubić na przykład automatycznie całą grupę zasobów. To może być więcej maszyn niż tylko jedna do takich jobów. Utworzymy sieć wirtualną, odseparowaną w cloudzie i tak dalej. To, od, to odróżnia platformy cloudowe od zwykłego hostingu maszyn wirtualnych. Możemy stworzyć sieć odseparowaną od internetu z wewnętrzną y, przestrzenią adresową, na przykład tam dziesięć zero zero zero, tak, w masce dwudziestoczterobitowej. I możemy sobie tam tworzyć wewnętrznie maszyny, które będą coś wspólnie na przykład między sobą wymieniać i tak dalej. Mamy sieć wirtualną. Tworzymy interfejs sieciowy dla maszyny wirtualnej albo kilka interfejsów dla maszyn wirtualnych. Storage, wybieramy system operacyjny, składamy to wszystko w maszynę wirtualną i uruchamiamy. W momencie uruchomienia maszyny wirtualnej możemy zdefiniować skrypt dowolnie napisany przez nas w Perlu, Bashu, Pythonie, w C Sharpie nawet, jeśli ktoś czegoś takiego używa, który zostanie wykonany na maszynie w momencie jej startu pierwszego.
Czyli będziemy mogli tak naprawdę rozpocząć automatyzację bez konieczności nawet zalogowania się na tej maszynie. E, jak my to robimy? <laughs> Taki trochę dirty hack, e, no bo pisanie takich długich skryptów, które zrobią nie wiadomo co na maszynie, e, jest nudne, problematyczne i generuje bardzo dużo możliwości popełnienia błędu. Co nie generuje takich możliwości? Ansible. Więc co robimy? Trzylinijkowym skryptem instalujemy Ansible'a na maszynie automatycznie po jej starcie i lokalnie wykonuje runbooka, który jest wrzucony na maszynę. Czyli nie łączymy się nawet Ansiblem z tą maszyną, tylko Ansible lokalnie wykonuje to, co sobie napisaliśmy w runbooku. Tworzymy sieć wirtualną. Przestrzeń adresowa tutaj dziesięć jeden zero zero.
E, czy ta chmura obsługuje I P wersji szóstej?
Nie. Nie obsługuje. E, znaczy, dla Was nie obsługuje. Ja już biorę udział w wewnętrznych testach i jest, ale ze względu na dostępność I P w wersji szóstej na świecie, a nie po stronie dostawców, to jest na siódmym planie. Ludzie nie mają I P w wersji szóstej po prostu i to sobie cały czas w backlogu spada, spada, spada. Niestety telekomy, tak, tutaj głównie zawodzą i... Znaczy podejrzewam, że jak banki masowo przejdą, firmy ubezpieczeniowe i tak dalej, to to troszeczkę podskoczy w backlogu. Tworzymy adres I P publiczny w tym przypadku, nie musimy tego oczywiście robić. Rezerwujemy sobie adres I P i to, co musimy tylko e, uzupełnić. To oczywiście może zostać wstrzyknięte w formie na przykład parametrów do skryptu, tak? Czyli może pochodzić skądinąd.
Skąd ja znam te hasło?
<laughs> No.
Admin password.
<laughs> Dobra.
Nie, oni nie zrozumieją. E, też możecie sobie zapisać. Już nie jest używane. E, I teraz zwróćcie uwagę, że mamy do wyboru szereg e, systemów operacyjnych i to jest od e, Ubuntu, Debiana, Red Hata, CentOSa, SUSE i Enterprise'a i OpenSUSE po wszelkiego rodzaju zamknięte systemy operacyjne. E, kilka Windowsów. E, nie, nie, jest, jest z takich ciekawszych jest na przykład B S D.
A haiku jest?
Można sobie użyć, tak? Co na, na platformach chmurowych nie jest jeszcze tak bardzo rozpowszechnione. E, więc tylko tyle, co mamy od siebie do uzupełnienia. I tutaj zaczyna się już, tu tak naprawdę zaczyna się skrypt, który tworzy maszynę wirtualną. Z podanym adminem i hasłem możemy użyć oczywiście kluczy, tak? S S H. Dobra, ja sobie wyjdę już z tego trybu prezentacji, jeśli się uda.
Na koniec tylko to, co zrobię, wyciągnę sobie adres I P utworzonej maszyny. Eee, tutaj już zmniejszyłem. Eee, jak utworzę maszynę, to oczywiście chciałbym coś z nią zrobić, skontaktować się z nią, wiedzieć, gdzie jest, jaki ma adres i tak dalej, więc wyciągam ten I P. Skrypt ruszył. Eee, tutaj tworzę maszynę, która ma szesnaście korów i dwieście dwadzieścia cztery giga ramu.
Skrypt się wysypał.
Skrypt się złożył.
A, jestem niepołączony z netem. To by wiele wyjaśniało.
To po co?
Bo to prywatna chmura.
W ogóle Wi-Fi znikło przed chwilą.
A, to dlatego.
Ale spróbuj ten am- Amelek.
Chcesz się?
Nie, nie, ja s-, mam prywatne.
A, prywatny Wi-Fi.
Jeszcze kilka procent baterii, ale...
Się podłączyć.
A nie bałbyś się połączyć? C B A już nie przechodzi.
Skoro nie boi się łączyć z siecią awaryjną.
E, tak jak wspomniałem, dwieście dwadzieścia cztery giga ramu, szesnaście korów. E, ona będzie mniej więcej połowę tańsza niż ta, którą pokazywałem na slajdzie, czyli cztery euro za godzinę. E, ile to będzie trwało? Około czterech minut utworzenie maszyny. E, od czego to zależy? Od dostępności zasobów w centrum danych e, i od tego, ile maszyn i jakie mam już zarezerwowane pod to, co się dzieje. E, później pokażę Wam włączanie i wyłączanie maszyny. Może żeby było...
A mam pytanie, czy jest, czy jest wersja na przykład dostępności na kartę w cudzysłowie, to znaczy, że można się ograniczyć do kwoty?
Tak? Tak, pewnie.
Jest.
Znaczy, chcecie, żebym powiedział jakieś sprzedażowe rzeczy, bo chciałem tego uniknąć, a
Nie, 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 bardziej chodziło o możliwość. To ewentualnie
jest N możliwości rozliczeń, więc... A, a im więcej chce się wydać, tym jest taniej. No ale to chyba...
Chodzi o bezpiecznie właśnie, ze względu na księgową tą wcześniej wspomnianą, tak? Na przykład, nie wiem, uznamy.
I dla Ciebie bezpieczniej na kartę? Ja się spotkałem u wszystkich klientów, że jak, jak powiedziałem o karcie kredytowej, to mi za drzwi wyrzucili.
Nie, nie na kartę kredytową, na kartę w sensie limitu.
Prepaid.
Aha, prepaid. A, w ten sposób na kartę to tak też jest.
W sensie limitu.
E, co chciałem pokazać, bo tak włączyłem, a nie powiedziałem. E, dokładnie dwieście linii kodu i tworzymy maszynę wirtualną z szytą na miarę, tak? Znaczy jak dołożę, tutaj nie ma skryptu, który się uruchomi na maszynie. Jeśli dołożymy skrypt, to będzie jeszcze e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no jeszcze osiem linii kodu, więc dwieście osiem.
Ale jeśli ujmiemy komentarze i puste wiersze, to zostanie sto pięćdziesiąt na to samo.
No mówię, no przenośnie dwieście linii kodu, tak? No to jest Python, więc nie napiszemy jednolinijkowca.
E, przy czym to nie musi być Python. I,
Da się.
W Rubim można.
o.
W Bashu jednolinijkowo.
I nawet w Bashu moglibyśmy to napisać, z tego względu, że i w przypadku tej platformy, i w przypadku dwóch pozostałych najpopularniejszych to jest po prostu A P I restowe. To można zrobić na żywca ze wszystkiego, nawet z Whitespace'a, jeśli Whitespace potrafi się łączyć z internetem. Nie wiem, może. E, S D K, ja korzystam z S D K do Pythona. E, z tych, które są dostępne, to jest no, oczywiście dot net, e, Python, P H P, Ruby, Go, Java, Node kropka J S. No i chyba to wszystko. Sześć języków. Tak? Całkiem przyzwoicie zrobione. Go jest od niedawna, więc jest takie...
Nie wygrzane.
E, wysoki priorytet ma, pomijając dot net, Python, Java i Node kropka J S. Bo są